Wybór odpowiedniego koloru stolarki jest bardzo ważnym aspektem dla wielu inwestorów, który może im spędzać sen z powiek. Warto jednak wiedzieć, że okna w ciemnych kolorach stały się jednym z najpopularniejszych trendów w ostatnich latach. Ich wyjątkowy wygląd nadaje mieszkaniu elegancji, a zarazem minimalistycznego charakteru. Zastanawiasz się, czy czerń jest dobrym pomysłem oraz jakie są wady i zalety ciemnych barw? Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Czarne ramy okienne to ostatnio częsty wybór wśród inwestorów i architektów, głównie przez swój elegancki wygląd i ponadczasowość, chociaż jeszcze nie tak dawno mało kto wyobrażał sobie ich montaż, bo tak naprawdę białe okna były popularniejszym wyborem. Przyszedł jednak czas na zmiany i to ciemne kolory przejęły tytuł najmodniejszych barw. Trudno się dziwić, bo chociaż czarny kolor kojarzyć się może głównie z nowoczesną aranżacją, to można je dopasować nawet do stylów klasycznych. W połączeniu z jasną elewacją mogą tworzyć ciekawy kontrast, który sprawi, że osoby oglądające Twój dom będą podziwiały dobry gust projektanta. Jedną z podstawowych zalet jest oczywiście ich wygląd, o którym już wcześniej wspomniałem. Przede wszystkim zdecydowanie bardziej wyróżniają się od standardowej białej stolarki z PVC. Skoro już mowa o PVC, to czarne kolory posiadają wszystkie jego zalety, czyli trwałość, bezpieczeństwo, świetne właściwości termoizolacyjne i akustyczne, bardzo dobra jakość wykonania i bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Jeżeli natomiast kolor czarny wydaje Ci się zbyt ekstrawagancki, to zastanów się nad kolorem antracytowym, który jest równie stylowy, ale jednak mniej wyróżniający się. Jest to odcień szarości, któremu do czerni nie jest zbyt daleko. W wielu przypadkach ich zastosowanie będzie lepsze niż w przypadku okien czarnych. Więcej na temat antracytu dowiesz się z mojego poprzedniego filmu, w którym wyjaśniam, jak dopasować konkretne kolory do odpowiednich stylów architektonicznych. Mimo oczywistych zalet czarnych okien, to mają one też swoje wady, o których warto wiedzieć w trakcie planowania zakupu okien. Już od najmłodszych lat nasi rodzice mówili nam, że do czarnego bardziej grzeje. Podobnie jest właśnie z czarnymi oknami, które podczas cieplejszych letnich dni łatwiej się nagrzewają, co dla niektórych inwestorów może być problemem. Wszelkie rysy i uszkodzenia będą dużo bardziej widoczne niż na jasnych kolorach, plus trudniej będzie je usunąć. Trudniej jest je też utrzymać w czystości, bo na ciemnym profilu szybciej zauważysz osadzający się brud i kurz. Dlatego osoby bardziej pedantyczne będą musiały częściej pamiętać o ich czyszczeniu. Na szczęście ich mycie nie stanowi większego problemu, jest dziecinnie proste. Trzeba też umieć dobrze dopasować ten charakterystyczny kolor. Co to znaczy? Ano, musisz pamiętać, że nie każdy kolor pasuje do każdego wnętrza. Ich wyrazista barwa może dodać mieszkaniu świetnego charakteru, albo sprawić, że będą wyglądały nieestetycznie i tandetnie. Warto jednak pamiętać, że czarne okno to nie tylko kolor, ale też odpowiednie dobranie profili o różnych parametrach technicznych, tak aby zaspokoić Twoje indywidualne potrzeby. Dlatego zachęcam Cię do kontaktu z naszymi specjalistami, którzy chętnie doradzą Ci w wyborze idealnej stolarki dla Twojego domu. Jeśli jednak nie chcesz z nikim rozmawiać i chcesz być bardziej samodzielny, to odwiedź nasz konfigurator, w którym łatwo skonstruujesz i wycenisz swoje okno. Linki pozostawiam w opisie. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z trendami dotyczącymi stolarki okiennej. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci radą.